Witam na kanale Winnydegustator, ja nazywam się Piotr Sałek, a dzisiaj mamy polskie wino. Chyba po raz pierwszy na kanale polskie wino i to takie dosyć ciekawe, dosyć drogie, że tak powiem. 200, no 199 zł. Ja kupiłem za 190, ale tak w internecie jest bardzo popularne. Kosztuje 199 zł. Winnice Czajkowski z Podkarpacia. I teraz tak, w ogóle muszę powiedzieć co do samej butelki, jest naprawdę piękna, jest ciężka, jest naprawdę duża. Etykieta jest w ogóle bardzo ciekawa, ciekawie zrobiona. Wino nazywa się Thoma, przez TH, Thoma 24. Tu jest 14% alkoholu. Niestety nie ma rocznika, przynajmniej naprawdę długo szukałem, nie byłem w stanie znaleźć rocznika. Jest z tyłu QR kod, jest odnośnik, natomiast w momencie, w którym najeżdżamy telefonem, jest page not found, strona nieznaleziona, więc być może to jest jakiś po prostu troszeczkę starszy rocznik. U producenta na stronie znalazłem roczniki 2020 i 2021, więc być może to jest jakiś starszy rocznik i nie ma już do niego po prostu opisu. Więc tak naprawdę nie wiem, co to jest za rocznik. Może to być 2019 na przykład. W każdym bądź razie no, jest tutaj na dole banderola i tutaj jest rocznik 2021, więc prawdopodobnie będzie to, no ciężko jest po prostu powiedzieć, tak? Nie jestem w stanie tego określić. Naprawdę długo szukałem na etykiecie i po prostu nie znalazłem. Ale w każdym bądź razie to jest jakby jedna rzecz, a druga rzecz, jakby, która też jest troszeczkę wadą moim zdaniem, to jest kwestia tego, że nie ma szczepów wymienionych na etykiecie. Jest fajny opis, jest ciekawy, jest też na stronie, w każdym bądź razie przeczytam szybciutko. Tak, wino wytrawne o rubinowym czerwonym kolorze i subtelnie słodkim zapachu. Aksamitne, soczyste, delikatne, zadziwia zrównoważoną kwasowością, delikatną taniną, nuty czerwonych owoców, lukrecji, czekolady i wiśni przeplataną z aromatami fiołków, goździków i marcepanu. Z pewnością przypadnie do gustu każdemu koneserowi. Tak, tutaj też widać, że bardzo szeroka jest szyjka, także naprawdę prezentuje się okazale. Jeszcze co do szczepów, bo tak, znalazłem na stronie, oczywiście mam tutaj inny rocznik, mamy 2020. Jest w ogóle napisane polskie Amarone, co jest ciekawe, bo nie wiem, czy to jest tylko kwestia nazwy, no bo rozumiem, że chyba owoce nie były suszone, ale zobaczymy.
Jest ok. Korek fajny, długi. Też jest ładnie brandowany. Winnice Czajkowski, tak, Grand Selection. A może na korku być rocznik? Jeszcze zobaczymy. No nie, tu nie widzę, tu nie widzę. No, niestety nie widzę, niestety nie widzę. To bardzo ciekawa rzecz, bo rzadko się zdarza. Już naleję, jeszcze coś tam powiem. Żeby się... O, zobaczmy. No, kolor. Tak damy. Kolor, muszę powiedzieć, że jest ładny. Chociaż troszeczkę jest mało przejrzysty, jest delikatnie zamglone. Ładne, ładne. Powiem szczerze, nie miałem zbyt wielu okazji degustować polskie wina. Zwykle to jest tak, że po prostu pije się wina zagraniczne. Tym bardziej, że w Polsce tak naprawdę wina można robić bodajże dopiero od 10 lat czy 15, nie pamiętam dokładnie, kiedy zmieniło się prawo akcyzowe. No, powiem szczerze, że na razie w aromacie bardzo ładne wino. Zresztą też muszę powiedzieć na stronie, tak, Polskie Amarone, opis jest też ten sam, który jest na etykiecie, na kontretykiecie. Jest też fajny taki profil sensoryczny pokazany, więc zachęcam, żeby wejść na stronę producenta. Bardzo ładnie to jest zrobione. Tak jak mówię, no szkoda tylko, że no nie wiem, albo jestem naprawdę ślepy, nie jestem w stanie znaleźć po prostu rocznika na etykiecie i myślę też, że szczepy mogłyby być wymienione na etykiecie, bo tu jest tak bardzo długi jest opis, a wydaje mi się, że ciekawsze po prostu byłyby szczepy. Tak? Tutaj jest na stronie, mamy Merlot i Cabernet Franc. Nie wiem w jakim procencie, zakładam, że po 50, ale ciężko powiedzieć. Dobra, zobaczmy. Lukrecja faktycznie. Czerwone owoce, może goździki. Na razie czekolady nie czuję. Zobaczmy w smaku. Naprawdę bardzo dobre wino. No muszę przyznać, że to jest prawdopodobnie najlepsze polskie wino, jakie piłem. Ale też no oczywiście nie jest tanie. Tak, tutaj już czuć magę w smaku. Jest też trochę czekolada. Są też rodzynki, więc to Amarone to może nie jest zły strzał. Delikatnie słodkawe jest. Trzyma się, naprawdę jest długie. Trzyma się.
Ale też myślę, że właśnie o czarna porzeczka, w ogóle to jest takie trochę dżemowe. Może stąd też jakby te klimaty Amarone ktoś tak pomyślał, żeby je tak nazwać, bo ta dżemowość, rodzynki przypominają troszeczkę Amarone. Naprawdę długo się trzyma, ciekawe wino. Fajna kwasowość, tanina jest miękka, więc jest do picia. Można jeszcze trzymać, bo myślę, że się jeszcze może troszeczkę ułożyć, jest delikatnie jeszcze takie narowiste, ale myślę, że się jeszcze tam powiedzmy pewnie kwestia 2-3 lat. Nie wiem, jaki tam jest tutaj potencjał do starzenia, ale nie trzymałbym tego wina typu 20 lat. No też ciężko powiedzieć, pewnie wina też nie mają takiej historii, żeby móc je ocenić. Zakładam, że jeżeli to jest rocznik przykładowo 2019, nie wiem, 18, no to czyli wino powiedzmy ma typu 6 lat, no to tak jeszcze z 5 lat myślę, że spokojnie można potrzymać. Piękna w ogóle, tak jak powiedziałem, butelka, bardzo ciężka. A myślę, że na prezent to też pewnie każdy by się ucieszył, szczególnie, że też jest bardzo ładna etykieta. Naprawdę widać, że ktoś się postarał, żeby to fajnie zrobić. 200 zł nie jest to tanie wino, oczywiście, ale myślę, że warto spróbować. Jeżeli chodzi o ocenę, dam 92 punkty. Dosyć wysoko, ale wino naprawdę jest ciekawe, a szczególnie, że w Polsce czerwone wina, ok, Pinot Noiry jeszcze wychodzą całkiem fajne, natomiast te nasze endemiczne szczepy typu Rondo, no powiedzmy, nie są to wybitne szczepy i też jest ciężko zrobić jakieś naprawdę bardzo dobre wino. Tutaj oczywiście mamy szczepy internacjonalne, czyli jest Merlot i Cabernet Franc. Natomiast wino jest naprawdę ciekawe, bardzo dobrze zrobione. Jestem naprawdę miło zaskoczony, bo tak szczerze mówiąc spodziewałem się, że wino jest drogie i pewnie będzie takie sobie. O, tak jak zwykle to jest w polskich winach, czyli bardzo często jest niestety tak, że cena jest nieadekwatna do jakości. Myślę, że tutaj jest, może nie jest to wielka okazja, bo to nie o to chodzi, natomiast wino jest bardzo ciekawe. Jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć, nie wiem, czy będę nagrywał specjalnie osobny film, natomiast oprócz noty, którą daję, czyli tak jak tutaj dałem 92 punkty, Postanowiłem też nadać pewną skalę, jeżeli chodzi o zakup, cenę, jakość, tak? Czy powiedzmy od 1 do 5, gdzie powiedzmy 5, jeżeli by to było, to znaczy, że jest tak świetna cena w stosunku do jakości, że trzeba biec i brać wszystkie butelki ze sklepu. 4 to jest wino ciekawe i myślę, że kilka butelek warto byłoby zakupić. 3 to jest warto spróbować, ale może nic więcej. 2 to jest wino jakby poniżej, czyli powiedzmy jest zbyt drogie w stosunku do, zdecydowanie za drogie w stosunku do jakości. No a 1 no to generalnie no dramat, czyli powiedzmy albo to będzie tak, że wino jest bardzo drogie, a jest kiepskie, albo może być tak, że no ani nie jest drogie, ale też jest na tyle kiepskie, że w ogóle nie warto sobie nim zawracać głowy. Więc w tym przypadku daję 3, bo tak jak powiedziałem, wino tanie nie jest, natomiast zdecydowanie warto spróbować. 200 zł, tak jak powiedziałem, nie jest tanio, natomiast to jest naprawdę bardzo ciekawe wino, tym bardziej jeżeli mówimy o Polsce, to naprawdę gorąco polecam. Wrzucę w opisie, gdzie ewentualnie można kupić, natomiast jeżeli wpiszecie sobie Thoma 24, Winnice Czajkowski, to wyskoczy naprawdę sporo stron, gdzie to wino można kupić. Także polecam i do następnego kieliszka.